No, no zapraszam, zapraszam. No tutaj, tutaj, tutaj.
Ojej.
Kochani, no chodźcie, no. No proszę, no.
No, ojej, jak tu...
Oj.
Jeju, jak to masz porobione?
No mamo, tato, no, witam, w końcu u mnie, w
Te.
Dzień dobry.
mieście, no. No dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
A co to nie można było windą wjechać?
Dzień dobry.
To szkoda prądu tam. Po schodach weszliśmy.
No ale jesteście, no jak tam na wsi, wszystko dobrze?
Dobrze, wszystko na wsi. Gdzieś tam wpadł synek, przyjechał, zobaczył, co tam się na wsi pozmieniało. Już nie ma eternitu na oborze. Blacha jest.
A gdzie Eternit?
Ojciec do lasu zawiózł.
A, wziąłem w nocy, pieprznąłem w dół, nikt nie widział i tego. Owoców latoś?
U, synek, papierówek tyle w ogródku leży, żebyś przyjechał samochodem, kufer otworzył, zapakował, bo inaczej zgnije.
Oj. Placków byś narobił, placków!
Albo szarlotki.
Weź. No dajcie spokój tam, jabłka to obciach, ja jem melony. Chcecie spróbować?
U nas wczoraj był mielony.
Owoce jedz, nie tam mięcho i mięcho się, dziury w zębach porobią, będziesz miał.
Tak. O, i skleroza.
No dobrze, ale jak wam się w ogóle podoba, jak się tutaj w mieście zainstalowałem, co?
A, no tu.
Apartamencik, sto pięćdziesiąt metrów, centrum miasta, trzydzieste piętro. cztery miliony nas to wszystko kosztowało, no. Bo wnętrze takiego z Izraela robił, tak?
A, o nie, no dobrze.
A, a, a,
Co? Z Izraela?
no, z Izraela.
To już też nie było kogoś innego, cholera. Nie, no ładnie.
No.
Tak, a synek, które to piętro?
Trzydzieste, mamo.
Matko jedyna, zobaczysz, piorun dupnie, to ci dupsko przysmoli.
Trzydzieste piętro, matko jedyna. To przez okno można do samolotu wsiadać.
No, nie bardzo się da, bo się okna nie otwierają. Klimatyzacja jest.
Co jest?
Klimatyzacja.
To kostka w kiblu.
A, to wiem, takie zielone, to my mamy.
Ty, a powiedz, a w piwnicy sucho masz?
Tak.
Woda nie podchodzi? Bo jak kartofle wilgoci złapią, to do wywalenia to. Człowiek nie zje, świnia też tam powącha, powącha, ryjem trąci i pójdzie.
Tato, no tu nie ma piwnicy.
O, w kopcu trzymacie?
Mamo, no nigdzie nie trzymamy, no w ogóle nie gotujemy w domu, na mieście jemy. O, mamy tutaj takie sushi na dole.
Co?
Y, y, sushi. Y, kuchnia japońska. Surowa ryba, ryż, krewetki, wodorosty.
Surowa ryba?
Mhm.
I to japońskie jest?
A?
Cholera. Takie cienkie telewizory robią bez tej dupy z tyłu, a ryby nie potrafią dosmażyć?
Dziki naród. Dziki naród.
Ty, Ignacy!
No.
Ale te krewetki to ja wiem, co to jest.
No.
To takie robale z wąsami.
O fu, o fu!
Aj!
To ja ci mówię, ja bym po tym zębów nie domył. Bym zębów nie doszorował?
Tata takie głupoty gada, tata nawet nie próbował nigdy.
<laughs> Głupi jesteś. <laughs> Chodź go.
Oj, ty, ty, ty. Ojciec robaka nie próbował.
Mało to razy człowiek jabłko jadł się zagapił, potem patrzę, taka dziura w jabłku dymiąca, robaka nie ma, to gdzie jest?
Jo. Tam dziura. No. O.
A co to to? Wzięło, zżytnęło, poleciało, przeleciało, wyleciało i koniec, ale żeby się patrzeć nad tymi robalami, to wrona za pługiem idzie, te krewetki wyciąga, ty to żresz też?
Tak, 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 tak. E, słuchajcie, pomysł mamy nowy z Aldoną.
No.
No, uwaga, kota kupujemy. Pokażę wam zdjęcie.
<laughs>
No żeśmy kota nie widzieli.
Wczoraj pod sklepem trzepnąłem samochodem jednego.
Nie takiego, proszę.
Ignacy. Pokaż.
Turkmeński kot pustynny.
Cholera? Jak to się patrzy na to?
Tak. O tak.
Nie, tak, bo żyrandol tu jest. Co on na ścianie śpi jak mucha?
A no. Ale paskudnik?
Jaki? Tak.
No nie wiadomo, gdzie to ma wlot, gdzie to ma wylot.
Człowiek by się chciał czasem do pyszczka przytulić, można się strasznie oszukać.
E,
No, no, no. No. Może być. Co? No.
I to, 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 e, niebieski, no niebieski, to Aldona wymyśliła, że nam będzie do zasłon pasował. No i jak ten kot?
Tak.
Możliwy?
Możliwe, możliwe.
Możliwy.
Cholera, kota kupują. Trzydzieste piętro. Apartament. Centrum Warszawy. A jednak myszy są. To jest plaga cholerna.
Ta.
Dobra, dobry kot to i kreta wyciągnie i wszystko zrobi.
Synek, a ta twoja to ona gdzie? Gęsi skubie, w ogródku piele?
Siano przewraca?
<laughs> Nie, nie no, na jogging wyszła.
Na co wyszła?
Na jogging. Znaczy no, na bieganie.
No to mów, że na bieganie.
Mamo, biegać to se można w trampkach po kartoflisku. A jogging to się uprawia w najkach.
Czy?
W najkach.
A biega się bez majtek. Cholera. Proszę ciebie, jak ciepło nikt nie widzi, można się na golasa przelecieć, ale zimą jak mróz od spodu ściśnie, to matka jedyna. Ty, a propos majtek. Powiem ci, jak to się czasy pozmieniały z majtkami. Kiedyś to dziewczyny nosiły takie majtki, że żeby tam kawałek tyłka zobaczyć, to trzeba było te majtki odchylić.
A teraz, żeby majtki zobaczyć, to trzeba z kolei cały ten biznes...
Ignacy, no naprawdę, no tak się rzeczy to dobrze.
Dobra, dobra, już, już, dobra, już, już, dobra, już, już.
Aj, no, ach, dobrze, ojej, aj.
Osia, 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 o, już. Ogon do góry się gzi, już, o.
A my w ogóle, synek, ci nie przeszkadzamy?
Tak.
Nie, nie, mam w porządku. Ja tylko za dwie godziny wychodzę na konie.
Hm, ojciec już się obrobił.
Ja już mam porane, także jak coś to powiesz, to się złożymy na traktor, co będziesz za koniem chodził?
No tak.
To to dziewiętnasty wiek, to ludzie się będą z ciebie śmiali.
No dobrze, dobrze, ale tak w ogóle zapytam to, w jakim celu mnie tu odwiedziliście?
A, no to mów, mów.
No właśnie, synek, bo my żeśmy do ciebie przyjechali z samego Falencina, żeby z tobą poważnie o życiu porozmawiać.
Tak. Tak, bo byliśmy tam w niedzielę w kościele na dwunastą na sumie. Ten czerniawy odprawia taki, wiesz tu.
No tak, tak, ten łysy, no.
Tak, tak. Trochę się jąka, ale godzinę ujedzie.
A tam ciepło, to człowiek godzinkę przed ziemię i tego.
Tak.
I proszę ciebie, wracamy do domu, tak gadamy o tobie, o tej twojej. Jak ta twoja się nazywa?
Aldona.
Aldona! A ta cały czas Al Capone, Al Capone! Jak Al Capone?
Aldona.
No.
Aldona, no. I ile wy tu już razem pod jednym dachem mieszkacie?
No wie, tata, no z rok będzie, będzie rok. No.
Rok będzie, rok będzie. No to już tam chyba wszystko żeś posprawdzał. Czy tam wszystko działa?
To może byście się wreszcie, synek, pożenili, co żeby tak po Bożemu było.
Tak. Tak.
Śluby to wiejskie zabobony. My żyjemy nowocześnie. Tworzymy związek partnerski.
Jaki?
Partnerski.
Jak locha i knur. Jeszcze se, jeszcze se gęby podrukujcie, żeby w ziemi nie ryć. No ale to nie wygłupia się, no to już tam dziecko w drodze.
Tak. Kiedy wy to rozwiązanie macie?
A tak, tak, Kradoks się rodzi w maju.
To się...
Co się rodzi w maju?
No Kradoks, nasz syn.
Cholera, żeście dziecko nazwali jak jakiś granulat nawozowy?
To nie... Matko, to nie można jakoś tak po naszemu, jakiś Jasio albo ten Stasio.
To na nie wiadomo jak to zawołać, no.
Ja, Jasio Stasio, Jasio Stasio. Jesteśmy w końcu w Europie, w świecie. A trzeba się z tego polskiego błota wreszcie otrzepać. A, a, a właśnie, bo już mamy zamówiony do porodu basen z delfinami w Kalifornii. No także rodzimy rodzinnie.
Z delfinami?
To jakaś rodzina nasza?
To chyba z twojej strony.
Nie no to...
No tak. No nie rodzina, ale to takie ryby są. Znaczy, no właściwie ssaki, no właśnie, no jak my.
Masz może wódki się napić? Cholera, coś mi w gardle zasło przez tę klimatyzację czy coś, żeś do tego kibla chyba z kilogram tego napchał.
Yy, tato, a, a może być whisky?
Whisky nie, nie.
A fu! Na myszach pędzone.
To kotu nalej, niech se kot pije. Kot pije se robakiem zagryzie, może łowniejszy będzie. Ja dziękuję.
To może chociaż chrzciny jakieś będą.
Będą chrzciny? Czy tylko tego prosiaka tak słomą przetrzecie i ruszaj w świat?
Chodzi o to, że my z Aldoną od pół roku jesteśmy wyznawcami Międzygalaktycznego Kościoła Wiecznej Wilgoci. I u nas nie ma chrzcin.
A co jest? No bo coś musi być, tak?
Wierzymy, że człowiek po śmierci zamienia się w mech.
Ignacy, tyś tym ostatnio okna utykał.
Czyli nie masz wódki, tak? To daj tego łyskasa się napijemy.
Whiskas.
Daj łyskasa, odlej trochę od kota, to mu potem odkupię. Powiedz mu, że mu odkupię i tego.
Matko, matko, Ignacy, trzeba coś działać, matko, jedyna nasza wina, Ignacy!
Cholera jasna! No ale, no, ale, ale co zrobisz? No małego gnoja bym wziął na kolano, tyłek zlał, a co, ze starym chłopem się będę bił?
Ignacy, my żeśmy go do miasta wysłali, żeby się czegoś nauczył, żeby na ludzi wyszedł, a tu co?
A to się zrobił jeszcze gorszy wieśniak niż był.